Machop Community Day Classic.
Yeah.
Ubiegły weekend to nie był tylko dzień społeczności na naszego małego walczącego Pokemona, ale także w niedzielę dzień później był Max Battle Day na Machampa, więc cały weekend był poświęcony Machopowi i jego ewolucjom. Nazbieraliśmy sporo Machop Candy i wiele Stardusta ze względu na bonusy Community Day'a. To była okazja do zdobycia fajnego Machampa, który jest naprawdę niezłym walczącym Pokemonem w tej grze, a także żeby zdobyć zasoby Machop Candy i Dusta, by dzień później wymaksować waszego nowego Giantamax Machampa.
Wow.
Oh yes.
Dzień później jednak jest potrzebna większa ekipa, ponieważ max bitwy w Pokemon Go są dosyć niezbalansowane. Nie jest to walka, którą możecie stoczyć w pojedynkę. Tym razem wszyscy trenerzy polowali na Shiny Gigantamaxa oczywiście. Jak widzicie, Pokemon Go wciąż cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Niestety nie udało mi się zdobyć Shiny Gigantamaxa samemu. Na szczęście jednak mój bardzo dobry ziomeczek przetradował mi go i udało się. Siadło I V, piękny Gigantamax.
Oh yes.
Musimy go oczywiście wymaksować. Jest tutaj bestia stworzona na max bitwy. Dzięki za uwagę.